Polityczna scena w Polsce została zdominowana przez sensacyjne doniesienia o możliwym wyroku wobec obecnego prezydenta Andrzeja Dudy. Spekulacje na temat jego rzekomego wydalenia z kraju nabrały tempa po tym, jak media poinformowały o nowych postępowaniach sądowych, które mogą zmienić oblicze polskiej polityki. Czy to realny scenariusz, czy jedynie plotki rozpowszechniane przez opozycję? W tym artykule przeanalizujemy najnowsze informacje i możliwe konsekwencje. Skąd te sensacje? Kulisy sprawy. Według doniesień medialnych Andrzej Duda miał zostać wezwany do odpowiedzi w sprawach związanych z jego decyzjami podejmowanymi podczas kadencji. Chodzi przede wszystkim o kwestie dotyczące łamania konstytucji. Krytycy prezydenta zarzucają mu podpisywanie ustaw, które rzekomo naruszają podstawowe zasady demokracji i praworządności, polityki zagranicznej, decyzje Dudy dotyczące współpracy z innymi krajami, zwłaszcza w kontekście Unii Europejskiej i relacji z U S A, wzbudziły kontrowersje. Nadużycia władzy. Niektórzy politycy i eksperci sugerują, że prezydent mógł przekroczyć swoje uprawnienia w kluczowych kwestiach związanych z polskim sądownictwem. Reakcje opinii publicznej i polityków. Rząd, rzecznik rządu, odnosząc się do sprawy, nazwał doniesienia absurdem i próbą destabilizacji kraju przez opozycję. W swoim oświadczeniu podkreślił, że prezydent Andrzej Duda cieszy się pełnym zaufaniem rządu i narodu. Opozycja, liderzy opozycji, w tym Donald Tusk, szybko zareagowali na informacje, domagając się pełnej transparentności i rozliczenia działań prezydenta. Jeśli Polska ma być państwem prawa, każdy, nawet prezydent, musi odpowiadać za swoje czyny, powiedział Tusk. Media. Polskie media są podzielone w ocenie sytuacji. Część dziennikarzy uważa, że sprawa jest wyolbrzymiana przez opozycję w celu zdobycia politycznych punktów, podczas gdy inni wskazują na realne podstawy do obaw. Czy możliwe jest wydalenie prezydenta z kraju? Eksperci konstytucyjni zgodnie podkreślają, że wydalenie urzędującego prezydenta z kraju jest niemal niemożliwe. Nawet w przypadku udowodnienia poważnych naruszeń procedura wymagałaby impeachmentu. Aby rozpocząć proces usunięcia prezydenta z urzędu, konieczne byłoby wsparcie większości parlamentarnej, co w obecnym układzie sił politycznych wydaje się mało prawdopodobne. Postępowania sądowego. Po zakończeniu kadencji prezydent może zostać postawiony przed Trybunałem Stanu, ale proces ten jest czasochłonny i wymaga zgromadzenia niepodważalnych dowodów, podstaw prawnych. Wydalenie obywatela z kraju jest niezgodne z polską konstytucją, która gwarantuje każdemu Polakowi prawo do pobytu na terenie ojczyzny, co na to sam Andrzej Duda. Prezydent odniósł się do sytuacji podczas ostatniego wystąpienia, nazywając ją próbą zdyskredytowania jego osoby i urzędu prezydenckiego. Duda zapewnił, że jego działania były zawsze zgodne z prawem i interesem narodu. Polska jest moim domem, a ja zawsze będę służył jej mieszkańcom, powiedział z przekonaniem. Jakie mogą być konsekwencje? Scenariusz jeden. Utrzymanie status quo. Jeśli zarzuty nie znajdą potwierdzenia w dowodach, Duda pozostanie na stanowisku do końca kadencji, a opozycja straci wiarygodność w oczach wyborców. Scenariusz dwa. Eskalacja konfliktu politycznego. W przypadku dalszego nagłaśniania sprawy przez opozycję i media, Napięcia społeczne mogą się nasilić, prowadząc do protestów i podziałów w społeczeństwie. Scenariusz trzeci. Rozpoczęcie procesu impeachmentu. Choć mało prawdopodobny, taki scenariusz mógłby całkowicie zmienić układ sił politycznych w Polsce. Podsumowanie. Choć informacje o możliwym wydaleniu Andrzeja Dudy z Polski wydają się mało realne, sytuacja pokazuje, jak silne są obecnie napięcia na polskiej scenie politycznej. Bez względu na rozwój wydarzeń, jedno jest pewne. Nadchodzące miesiące będą kluczowe dla przyszłości kraju i roli, jaką odegra w nim obecny prezydent.